No, zdecydowanie różnica jest. Taka sytuacja jak z twoim bratem podobnie.
Ze światłem, nie?
Tak. No, przypinaj wszystko tak, po dwadzieścia sekund. Dawaj, dawaj. Bez czekania, nogi bardziej. Nie oglądaj się tak, nie oglądaj się tak, bo to źle wygląda. Głowa prosto, wyżej łokcie. Dobra. Nie oglądaj się. Dobra, klatka bokiem, szybsze przejście. Uśmiech. Łokieć przy tułowiu bardziej. Wydechnij powietrze. Dobra. Brzuch. Brzuch i się zatrzymaj, bez bujanki takiej. Nie bujaj się tak, kurwa. Nie bujaj się tak. Zatrzymaj się w miejscu i zostań. I z powrotem jeden ruch i koniec. Bez takiego bujania, bez bujania, kurwa. Źle to wygląda. Bardziej do mnie, bo ty się odwróciłeś do lustra. O. Głowa prosto. Tułów cały do tyłu jeszcze. Rozciągnij plecy. Głowa do tyłu. Poruszaj plecami. Dobra. Łokcie wyżej. Jeszcze. Dobra. Głowa. Dobra. Dobra. Druga noga. Mocno wbij. Ta jest lepsza. Mocniej, mocniej. Tak jak biłeś za pierwszym razem. Dobrze. O tak. Brzuch bardziej do mnie w płaszczyźnie. Tu się pochyl. Musisz się